Tutaj wujek Belzi zrobił grilla. Nie wiedział, że powinno się takie rzeczy organizować na zewnątrz, ale na szczęście dom był sąsiada. O, a tutaj bawimy się na corocznym wyczekiwaniu na Antychrysta. Akurat wtedy się nie narodził, ale trudno, może za rok. To... nie wiem. A tutaj cała rodzina się zebrała, głównie ciotki.
A no tak, a wy znowu nas podglądacie.
Żebyśmy jeszcze kasę za to dostawali. A tu póki co nic.
To, że nam dzieciństwo kojarzy się z piekłem, jest zrozumiałe. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, z iloma wy diabłami mieliście do czynienia, kiedy byliście dziećmi?
Diabeł to dość pospolite stworzenie, więc logiczne, że pojawiał się w wielu dziełach z naszej młodości. Dzisiaj chcemy wam zaprezentować subiektywną listę diabłów z naszego dzieciństwa.
On rozpoczyna listę naszych diabłów dzieciństwa, choć nadałby się równie dobrze do transwestytów naszego dzieciństwa. Jego postać można było zobaczyć w serialu Atomówki, emitowanym na Cartoon Network od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. On był jednym z największych przeciwników trzech latających dziewczynek i chyba też najpotężniejszym, ponieważ posiadał nadprzyrodzone moce mogące pogrążyć całe miasto w chaosie. Był to diabeł, który łączył w sobie cechy wyglądu typowo męskie i damskie, jak i również potrafił modulować swoim głosem, by w jednej chwili z wysokiego, niemal kobiecego tonu przejść do twardego i męskiego. Co ciekawe, postać ta występuje w trzech wyjątkowo strasznych odcinkach Atomówek. Są to epizody Paranoja, Demon Szybkości i Prawdziwa Miłość. Aby podkreślić wyjątkowość tego antagonisty oraz jego wpływ na nasze późniejsze życie, przybliżymy Wam tę scenę.
A to ten, który was tak uwielbiał!
Diabła piszczałkę będę omawiać ja, bo jest to kwestia prywatnych porachunków. I to w sumie nie tylko moich, gdyż wiele polskich dzieci bało się tego stworzenia nie mniej niż Buki albo muzyki z serialu z Archiwum X. Piszczałka pojawia się w zrealizowanych w latach osiemdziesiątych filmach i miniserialu na motywach książki Kornela Makuszyńskiego pod tytułem Przyjaciel Wesołego Diabła. Jest on, jak można się domyślić, włochatym diabłem, którego nieodłącznym atrybutem jest widelec z zakrzywionymi ząbkami. Przyznam szczerze, że choć pamiętam tę postać z mojego dzieciństwa, to nie wiem, którą część filmu z nią obejrzałem. Możliwe nawet, że był to serial. Jak na tamte standardy efekty specjalne naprawdę powalały. Wśród wielu kwestii wypowiadanych przez Piszczałkę najbardziej zapamiętaną przez odbiorców wydaje się
Ja kudłaty, durnowaty, nie wiedziałem, co to taty. Ja kudłaty, durnowaty, nie wiedziałem, co to taty.
Ale żeby nie było, że mówię tutaj coś stronniczego, o ile wiele dzieci bało się tego stworzenia, o tyle wielu starszych internautów twierdzi, że w tamtym okresie całkiem spora liczba dzieciaków marzyła, aby mieć takiego kudłacza za przyjaciela.
Następny na naszej liście jest czerwony, którego mogliśmy oglądać również na kanale Cartoon Network, lecz w kreskówkach Krowa i Kurczak oraz Jam Łasica, charakteryzujących się szczególnie popieprzonym humorem. Już sam wygląd omawianego diabła, a dokładnie jego wyeksponowane pośladki wskazują na charakter tych seriali. Czerwony w każdym odcinku przybiera inną charakteryzację, imię, a nawet płeć. Zdaje się specjalizować w wielu zawodach czy rolach społecznych, od kamerdynera, poprzez zębową wróżkę, a na chirurgu plastycznym kończąc. Zwykle w obu animacjach wciela się jednak w rolę antagonisty. Jeśli jakimś cudem nie znacie tej postaci, to wspomnimy jeszcze, że w jednym odcinku Czerwony, aby bawić się z krową, zamknął cały świat w przyczepie kempingowej, a w innym był bardzo mądrym dywanikiem krowy.
Może część z Was kojarzy grę Black and White. To była produkcja jedyna w swoim rodzaju. Mogliśmy wcielić się w niej w rolę Boga i zdobywać uznanie ze strony śmiertelników. Oczywiście tylko od nas zależało, czy napełnimy naszym wyznawcom spichlerz, czy może spalimy im całą wioskę. Ostateczna decyzja teoretycznie należała do nas, ale w praktyce naszym poczynaniom towarzyszyły dwa podszepty, dobry i zły. I skupimy się właśnie na tym złym. Mały diabeł zawsze prezentował nam wybory przystępne, szybkie i wątpliwe etycznie. W końcu łatwiej było przekonać do swych racji wieśniaków, kiedy nad wioską przelatywały im kamienie, albo kiedy ich krewni ginęli w tajemniczych okolicznościach składani na naszym ołtarzu. Przyznaję, że czasami słuchałem tego złego podszeptu, ale też często robiłem mu na przekór. Można więc powiedzieć, że byłem takim średnim bogiem.
Tysiąc złych uczynków oglądałam na kanale T V cztery w dwa tysiące dziewiątym roku. Jest to animacja dla dorosłych w reżyserii Bartosza Kędzierskiego, odpowiedzialnego również za Władców Much, którzy stylistycznie są mocno podobni do omawianej produkcji, jednak zyskali od niej o wiele, wiele większą popularność. Serial Tysiąc złych uczynków opowiada o pięciu demonach, które nie wywiązały się ze swoich piekielnych obowiązków i dlatego za karę zostały zesłane do świata śmiertelników. Na ziemi przybrali rolę zwykłej rodziny o nazwisku Rogowieccy. Od tej pory ich zadaniem miało być sprawienie, że w ciągu tysiąca dni tysiąc osób popełni tysiąc tytułowych złych uczynków. Ale niestety, jak już wspomniałam, serial nie cieszył się zbyt dużą popularnością i powstało tylko jedenaście jego odcinków. A szkoda, bo zapowiadał się naprawdę ciekawie i raz na jakiś czas lubię odświeżyć sobie te jedenaście odcinków, choć zawsze pozostaje spory niedosyt.
Naszą listę zamyka diabeł, który może i nie do końca jest takim diabłem jak pozostałe tu wymienione, ale mimo wszystko określa się go takim mianem, więc chyba pasuje. Taz jest diabłem tasmańskim, jednym z wielu bohaterów zwariowanych melodii. Jest bardzo wściekły i porusza się, tworząc charakterystyczne tornado. Często występuje w roli czarnego charakteru, stanowiąc oponenta dla Królika Bugsa i Kaczora Daffy'ego. Ale Taz otrzymał również własny serial zatytułowany Taz-mania. Emitowały go stacje takie jak T V P dwa, Boomerang i Puls dwa. Tam, oprócz głównego bohatera, widz mógł poznać także jego rodzinę. Serial był dosyć ciekawy, ponieważ często łamał czwartą ścianę i wówczas okazywało się, że oprócz bełkotu Taz potrafi mówić także normalnie, jedynie wczuwając się w rolę.
I tu przyszła pora na zakończenie naszego filmu. A jakie były wasze diabły z dzieciństwa?
Znacie jakieś jeszcze? A może to właśnie któryś z tej listy? Koniecznie napiszcie w komentarzach, a my dyskretnie wychodzimy już z kadru.
Ja jestem diabeł.